No przede wszystkim to jest w ogóle podstawa, bo jeżeli choroba nas tak wyniszczy, że nie jesteśmy w stanie wychodzić do ludzi i pokazywać się, to to jest w ogóle podstawa, prawda, naszej, naszego życia. Musimy się czuć na tyle dobrze z wyglądem, że nie boimy się spotykać z innymi ludźmi. To jest podstawa, tylko że tej medycyny kosmetycznej trzeba bardzo, bardzo delikatnie używać. Nie można robić z siebie potworów.
Każda kobieta lepiej się czuje wewnętrznie, kiedy zewnętrznie lepiej wygląda. I odwrotnie, kiedy się dobrze czuje, to automatycznie lepiej wygląda. Więc myślę, że w chorobie nic nie jest inaczej. Czyli jeżeli kobieta zmagająca się z czymś tak potwornie ciężkim jak choroba śmiertelna dobrze wygląda, to automatycznie lepiej się czuje. A, a wiadomo, że w leczeniu ta psychika ma znaczenie, czyli e, jeżeli ja wierzę w wyleczenie, jeżeli ja się dobrze czuję, jeżeli ja wstaję rano i myślę pozytywnie, to automatycznie rokowania są dużo lepsze.
Niewątpliwie każda kobieta lubi pięknie wyglądać, tak? Lubi dobrze wyglądać. No, każda z nas wie, że jeżeli mamy gorszy dzień, nie wiem, że jeżeli albo nie zrobimy włosów, nie zadbamy o siebie, to czujemy się też gorzej. To więc jeżeli w wyniku choroby tracimy te atrybuty kobiecości, no to na pewno działa na naszą psychikę bardzo negatywnie. A wiadomo, że ta psychika i siła taka wewnętrznego ducha w walce z chorobą jest bardzo ważna, dlatego te elementy takie właśnie, jeżeli kosmetyczne, są w stanie poprawić to samopoczucie właśnie poprzez to, że te rzęsy odrastają, że, że mamy nadzieję na to, że, że te nasze naturalne włosy też wrócą, że będą mocne, że będą piękne, no to po prostu szybciej wracamy do, do zdrowia i to, i to się liczy.